Cześć, witajcie. Dzisiaj taki oto dzionek, że już zmęczona jestem. <laughs> Otóż likwiduję mój namiot, likwiduję moje dżdżownice. Kochani, tak, likwiduję moje dżdżownice. Sama jeszcze nie wierzę, brudne mam okulary. Pewnie, że brudne, nic nie widzę. Likwiduję, dlatego że nie ma miejsca w tej chwili. Po prostu moja mama jak się wprowadziła do mnie, to niestety trzeba coś zrobić, żeby było lepiej. Więcej miejsca. I zobaczcie w ogóle, co tu się dzieje. U nas tak się dzieje. Pies sobie tu śpi na łóżku. Specjalnie nie ścielę łóżka, bo łatwiej mi jest odkurzyć odkurzaczem właśnie prześcieradło, jak później z pościeli, że tak powiem, ściągać jej kłaki. Śpi biedaczka. Biedaczka śpi, bo za oknem jest straszna pogoda, tak? Śpisz, Lalonik? Laluni. No, Laluni. Tu u mnie wygląda tak, czyli swojskie klimaty nastały, ale to wszystko jest w przebudowie, w przenoszeniu, tylko odkładaniu z rzeczy na miejsce, rzeczy na rzeczy. O Jezu, o czym mówię? Zobaczcie, jaka pogoda. Dzisiaj jest brzydko, buro, szaro i ponuro. Po prostu nastała jesień. A u nas się dzieci wyprowadza, o, widzicie, w ten sposób. I tak dzieci się sobie śpią. I to jest bardzo dobre właśnie, żeby dzieci w ten sposób się hartowały. Zobaczcie, teraz jeszcze tu w tym oknie widzę. Chyba nie widzę, bo się... O, jest. Zobaczcie, jakie fajne halloweenowe wystroje ktoś miał. Oczywiście butle gazowe tradycyjnie na balkonie. Że to ja nie wiem, po prostu ja się boję gazu. Ja miałam w swoim życiu taki mały wypadek z gazem, kiedy to u mojego dziadka Junkers eksplodował i ja byłam pod tym Junkersem, także niezbyt przyjemna sytuacja, ale widzicie, o, i widać mnie tam, tam widać mnie w lustrze. Tak zawsze robię właśnie, o, tu. W naszym magazynku, zaraz tam pojedziemy. A tu jeszcze mogę Wam pokazać, że już teraz stoi Aero Garden, wyjęłam go z piwnicy. Pech taki jest, że niestety, ale uszkodził mi się, więc no jeszcze trochę pochodzi, ale uszkodziło się. Tutaj jest taki, taki bolec, który jest góra-dół i to się złamało, ale jakoś jest. Tu widzicie majeranek. Bardzo ładny majeranek, tylko że żółty trochę jest, także nie było nic widać w tym świetle tam pod tymi lampami. W ogóle to tradycyjnie tu widzicie żarówka mi trzasła. Zawsze ta jedna trzaska, nie wiem dlaczego. Muszę dokupić. I tu mam właśnie majeranek, oregano, majeranek, chyba rozmaryn, Yy, ten, zapomniałam jak to się nazywa. I znowu majeranek, także tym razem nastawiamy się tutaj na majeranek. Wstałaś? Wstałaś? Tak? A tak, i w najwęższym miejscu tradycyjnie. Tak, tradycyjnie, tam gdzie najwęziej, tam można znaleźć katlę. No, a tu u nas jeszcze jest na stole koperek. Gdzie on jest? O, tu widzicie koperek i zobaczcie, jaki śmieszny. Było tyle słońca z tego sztucznego z lampy, że cały zrobił się fioletowy. Niesamowite jak... Zaraz, bo ja tu jednak tą ręką nie potrafię pokazywać. O, widzicie, jaki piękny kolor jest fioletowy. Także tak dużo ta lampa dała mu światła. No a w tej chwili to naprawdę jest bałagan tutaj, który uporządkowywuję właśnie. O, ten namiot będę likwidować. Są te lampy właśnie. I na razie wygląda to w ten sposób, także zostają pozostałości takie ponamiotowe. Ale tak mnie nie widać, ale mam fajną jedną roślinę, nazywa się amarylis, który w zeszłym roku postawiłam na oknie i zaczęłam podlewać i wyszły same liście i nie było kwiatu. A w tym roku stwierdziłam, niech stoi, aż po prostu wszystko będzie gotowe i mój amarylis zrobił taką oto niespodziankę. O, są dwa przepiękne kwiaty. Także czekamy, co będzie. I tu jest. Także widzicie, kwiatów w tej chwili za dużo na oknie nawet nie ma. Ten i ten właśnie, o. Te dwa małe to ja nie wiem, co to jest. To mi przywiozła teściówka. Kazała posadzić. To są jej, dla niej. No. A tu jak widzicie papirus całkiem ładnie rośnie, ale niestety zrobił się trochę żółty, bo przez szpital niestety go nie podlewałam i troszeczkę go wysuszyło. A na górze, o tu widzicie, też stoją te kwiaty, co zawsze stały. Nie będę wam już więcej pokazywać bałaganu, bo wszystko w tej chwili musimy układać. Głupie komentarze, że mam syf w mieszkaniu. Sobie schowajcie do kieszeni, żeby to tylko delikatnie i ładnie nazwać i mnie nawet nie denerwujcie, bo zablokuję was za taki komentarz i to mówię od razu prosto i do rzeczy. Nie będę się z wami chrzanić, jak będziecie źle pisać. Po prostu ma być pozytywnie i jeżeli ja wam pokazuję coś, to po prostu ja nie życzę sobie debilnych komentów. Nie zgadzacie się? No to trudno, to się sami zablokujcie albo po prostu odsubujcie i nie oglądajcie. Bardzo prosto. Ja wam pokazuję moje życie i nie wstydzę się go. I jeżeli ktoś może wyciągnąć pozytywną energię lub pozytywne informacje, to mi bardzo jest miło.
Idę dalej, pokażę Wam, pokażę Wam, jak wygląda łazienka w tej chwili. No łazienka jak to łazienka, mamy kibelek, prysznic i mamy również właśnie te pozostałości teraz ponamiotowe. Tu muszę umyć, opróżniłam wodę z tego zbiornika. Tu mam też, zaraz Wam pokażę, co tam mam ciekawego. No i tu też mam rzeczy do umycia. Także chwilę będę szorować teraz. Teraz mam właśnie przerwę, żeby Wam pokazać coś, bo się dosyć mocno zmęczyłam. Było około sto litrów wody, musiałam to wszystko wylać. Widzicie, tu wszystko ma przepiękne, duże korzenie. I tu jest jedna fajna roślina, gdzieś zaraz Wam jak znajdę pokażę. Jak znajdę, bo nie widzę jej chwilowo. O, jest tu. Widzicie, tutaj jest nie cukinia, tylko kabaczek. Bardzo fajny kabaczek. O, zobaczcie, jaki kabaczek mi tam urósł. Piękny kabaczek mi zaczął tutaj się pojawiać. No ale niestety, no niestety, no, musiałam go zlikwidować, także nie jestem, no nie jestem zadowolona, ale kochani, po pierwsze miejsca brakuje w mieszkaniu, a po drugie ja dostałam taki rachunek za prąd, ja mówiłam to ostatnio, że stwierdziłam, w tej chwili chcę popłacić długi, a nie płacić rachunki, więc chwilowo sobie po prostu zrobię przerwę. Będzie później miejsce na namiot, to na pewno powstanie, a teraz mamy listopad, będzie grudzień, styczeń, luty, trzy miesiące, czwarty będzie marzec, ja zacznę już wysiewać na oknie po prostu to, co ewentualnie będzie na oknie rosło lub później na balkonie. Tylko wiadomo, na Islandii jest zawsze ryzyko, że lato, no nie wiadomo jakie będzie lato. Mieliśmy przepiękne lato w tym roku, nie było praktycznie deszczu, nie było wiatru, nie było jakiejś bardzo brzydkiej zimowej takiej pogody e, tego lata, zimy tego lata, ale, ale nie wiadomo co będzie w tym roku. E, lato potrafi naprawdę być przepiękne na Islandii, ale też potrafi być zimne, tak jak to było w poprzednich latach. I gdybym wiedziała, to bym miała na balkonie, ale ja myślałam, że będzie zimno i jednak się okazało, że było fajnie. Także w tym roku, znaczy już w przyszłym sezonie, jednak będę musiała coś pomyśleć. Po, poza tym ja kupiłam namioty, które miały stać na balkonie, nic nie pozakładałam, bo jakoś tak, nie wiem, jakoś tak cały czas myślałam, że będzie brzydka pogoda. A wiecie, tu jest taki wiatr, że te namioty potrafią po prostu odlecieć. To po prostu wyrwie ten wiatr. No i nic nie porobiłam i tym razem jak nie będę miała namiotu, to będę miała więcej energii, żeby zrobić balkon, bo jednak ja wam powiem, że namiot, on niby się tylko go podlewa, ale tak po dzisiejszym tu, to co się dzieje w tym pojemniku, tu, o, to co mi pani w sklepie powiedziała, że tylko wlewa wodę i nic nie trzeba, no kibelek, i nic nie trzeba po prostu yy, dbać o to, w sensie czyścić to, myć. Ja widzę w tej chwili, że mając aero garden, czyli tą małą, e, małe hydroponiczne urządzenie, e, widzę, że jednak trzeba to myć, czyścić, dlatego że lepiej mi zaczęły wtedy rośliny rosnąć. Ja zawsze w środę, tak mam zakodowane, w środę, o nawet dzisiaj jest środa, także super, zmieniam wodę w aerogardenie raz w tygodniu, co tydzień, czyli po prostu mi rosły lepiej te rośliny, nowy nawóz, nowa woda. A tu tego nie robiłam i one właśnie takie nie bardzo mi rosły, tak jak oczekiwałam, że będą. Także jestem trochę tym zawiedziona, ale dobrze, że likwiduję i po prostu e, będzie więcej miejsca w tej chwili. A co będzie dalej, zobaczymy. <laughs> Nasz rząd skorumpowany w tej chwili obrasta w piórka. E, zaczynają wykupywać różne ciekawe rzeczy, o których jeszcze nie wiem jakie, tylko dostałam na razie informację od właśnie Brandura, że kupują dużo różnych rzeczy, czyli jakieś prawdopodobnie inwestycje robią, podwyżki już sobie wzięli, zrobili w parlamencie o ponad o półtorej wypłaty takiego średniego pracownika, takiego zwykłego raczej pracownika, e, bo im mało. Pan prezydent sobie oczywiście też zrobił podwyżeczkę, nie? No, także widzicie, idziemy ku upadkowi i coraz gorzej jest i po prostu standard życia to chyba mamy w tej chwili bardzo dobry i trzeba się cieszyć dziś, co mamy, bo niedługo prawdopodobnie będzie tragedia narodowa. Już protest jest na piątego listopada. Można iść, protest właśnie dla inwalidów, rencistów, no, dla inwalidów, no rencistów to samo. Być może to jest dla nie tylko inwalidów, to jest również dla emerytów, bo to mniej więcej jest ta sama grupa, która protestuje. Ale już jest pod parlamentem na piątego listopada zapowiedziany protest, także widzicie, już się zaczynają protesty. Nie wiem, jak to będzie, co będzie, nadzieja jeszcze nie umarła, także czekamy dalej. Nie wiemy dalej, ja nie wiem dalej, kto będzie w koalicji, nikt nic nie wie, także jest jedna wielka niespodzianka. E, dobrze, ja idę do moich zadań, nie będę się na razie polityką przejmować, idę robić mój namiocik. E, jak widzicie, słońce w tej chwili zaszło, nawet jest całkiem nieźle, mnie widać na niebiesko, tam na żółto. E, tak, to byłoby na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału, do Instagrama, do Facebooka, dodawajcie mnie, no i śledźcie na YouTubie. No, trzymajcie się, cześć!